Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii pierwszej z gry Farming Simulator 25. No i dzisiaj będziemy siać kukurydzę, jak widzicie mam taki oto zestaw przygotowany. Poza odcinkiem zakupiłem sobie ten oto siewnik punktowy, czyli tutaj mamy oczywiście ten siewnik z tyłu, no i dodatkowo jeszcze mamy taki zbiornik na nawóz, który znajduje się z przodu. Więc dzisiaj sobie przetestujemy ten nowy ciągnik, ten nowy siewnik. Wsiadamy oczywiście do ciągnika, no i pojedziemy na pole. No i będę siał tą kukurydzę na moim dużym polu obok gospodarstwa. Tutaj oczywiście sobie ostatnio połączyłem te moje trzy pola, plus jeszcze je troszkę powiększyłem w tym kierunku. Więc dzisiaj zasiejemy sobie kukurydzę. Poza odcinkiem też będę miał trochę rzeczy do siewu, bo jeszcze tutaj będzie soja do zasiania, jeszcze tutaj sorgo, jeszcze tutaj na północy będzie ryż długoziarnisty, jeszcze tutaj trzeba będzie buraki czerwone zasiać, więc trochę tych rzeczy będzie do siewu. A ja stwierdziłem, że sobie zasiejemy kukurydzę na tym polu. Też tak myślałem, żeby zrobić siew sorgo na tych dwóch polach tutaj też nowych. Ale tutaj może sobie to sorgo zasieję i zbiorę poza odcinkiem, a na odcinku możemy na przykład tam zasiać pszenicę. Też w sumie myślę, że mogłoby być fajne żniwa na takim polu, plus później jakieś prasowanie słomy, więc sobie tam zasiejemy pszenicę, ale to zrobię poza odcinkiem, a tutaj... Znaczy siew pszenicy będzie na odcinku, ale to dopiero za jakiś czas, no bo najpierw będę musiał sobie oczywiście to sorgo zebrać. No ale tutaj sobie zasiejemy kukurydzę na tym polu, jak widzicie bardzo ładne takie duże pole powstało. Włączymy sobie też GPS-a, włączymy linię przejazdu. A ile tutaj nam się poprzeczniaków zrobiło? Dwa. Okej, myślę, że wystarczy, tylko tak zastanawiam się, czy w ten sposób jeździć, czy może zmienić kąt przejazdu. Okej, tutaj będzie w ten sposób, może spróbujmy 120 stopni, jak będzie wyglądać w ten sposób, to może dajmy 90. Aha, to będzie w ten sposób, czyli 0 stopni musimy ustawić. O, może zrobimy w ten sposób, bardziej mi to odpowiada. Więc zróbmy to w ten sposób. O, i teraz się tak nam to wygenerowało. No to okej, możemy sobie aktywować linię przejazdu, włączymy siewnik, opuszczamy go. No i siejemy tutaj kukurydzę. No i tutaj będzie kukurydza na ziarno, ponieważ zapas kukurydzy, którą karmię świnie, powoli zaczyna się kończyć. Więc akurat idealnie tutaj będzie bardzo dużo kukurydzy, nawet możliwe, że nadwyżkę sobie sprzedam. No bo podejrzewam, że tu będzie bardzo dużo tej kukurydzy, tym bardziej, że kukurydza bardzo dobrze sypie z hektara. A tutaj pole jest konkretne, więc pewnie nadwyżkę sobie sprzedam tej kukurydzy, a reszta kukurydzy będzie do karmienia świń. No to bardzo ładnie sobie moje krowy oraz bawoły chodzą w tej zagrodzie. Te cielaki tych ras mięsnych już trochę, jak widzicie, podrosły i bardzo fajnie one wyglądają.
Zobaczymy, czy to się opłaca. Też będzie wełna do sprzedania, więc poza odcinkiem pewnie jak pracownicy będą tutaj ogarniali siew, no to ja pewnie sobie pojadę z tą wełną sprzedać ją. W przyszłości może kupię sobie jakąś fabrykę do przetwarzania wełny, ale to raczej później zrobię. No bo teraz jeśli chodzi o kolejną fabrykę, to myślałem tak nad zakupem młyna może. W sumie jeszcze będzie tartak oraz cieśla z takich fabryk, które będę chciał sobie kupić w niedalekiej przyszłości. No bo oczywiście, jak pamiętacie, jakiś czas temu sadziłem drzewa tutaj na tym terenie 54. No już trochę one podrosły, ale jeszcze do wycinki dużo czasu, ale już będę musiał powoli się szykować, żeby tam postawić tartak plus zakupię sobie cieślę. Czy nie, bednarza sobie zakupię. Cieśla też jest, ale zakupię sobie bednarza. No bo tam jest dużo ciekawych produktów do wytwarzania, więc zakupię sobie tego bednarza. No i tam oczywiście będziemy przetwarzać te deski oraz długie deski, a w przyszłości jeszcze myślałem nad zakupem młyna, albo może teraz sobie kupię ten młyn. No bo na wycinkę drzew i tak myślę, że przynajmniej jeden sezon będę musiał jeszcze poczekać. A zobaczę, może w zimie akurat jak będę miał więcej pieniędzy, no to może sobie kupię ten młyn oraz piekarnię. W sumie to zboże mogę przechować, a i tak będę miał zarobek z tych produktów z tego małego tartaku, który mam na gospodarstwie, plus jeszcze produkty z mleczarni. Teraz jeszcze ta wełna będzie do sprzedaży. Chociaż oczywiście jeśli chodzi o wydatki, to ostatnio mówiłem, że chciałbym sobie kupić nowy kombajn marki John Deere, czyli tego John Deere'a S7. No i na pewno przyda się, patrząc na to, że teraz pojawiło się kilka dodatkowych pól na moim gospodarstwie. No to jednak przydałby się jakiś większy kombajn dodatkowy. No i wtedy będę robił żniwa na dwa kombajny, chociaż zobaczę, czy na jednym polu, bo teraz ze względu na tego GPS-a, no to mógłby być problem z pracownikiem. Więc chyba będę robił po prostu żniwa na różnych polach, na przykład na jednym będzie kosił Case, no a na drugim polu będzie kosił ten John Deere, albo na przykład ja będę tym John Deere'em kosił. No na koncie mi zostało jeszcze 250 tysięcy, więc raczej do żniw na spokojnie powinienem zarobić te pieniądze, tym bardziej, że jeszcze soja będzie do sprzedania. Jeszcze oczywiście ta wełna będzie do sprzedaży. Też ta mleczarnia na bieżąco produkuje te produkty. Jeszcze też trochę rzeczy z tartaku będzie do sprzedaży. Więc na ten kombajn raczej powinienem uzbierać pieniądze, bo tam potrzebuję około pół miliona. Możemy sobie sprawdzić, chyba ostatnio nawet sprawdzałem. Ok, tutaj kombajny są niżej, ten kombajn kosztuje 381 tysięcy, plus jeszcze tutaj żniwarka 100 tysięcy, jeszcze jakiś wózek, więc no troszkę trzeba będzie wydać. Też myślałem, żeby sobie w zimie kupić, znaczy nie w zimie, tylko jesienią przed zbiorami kukurydzy, żeby sobie tą większą żniwarkę kupić. No ale jak widzieliście, jest bardzo droga, więc nie wiem, czy tutaj może sobie na razie jeszcze case'em skosimy tą kukurydzę, a może później dokupię tą żniwiarkę do John Deere'a. No bo jeśli będę chciał jeszcze ten młyn kupić, no to nie wiem, czy to nie będzie za dużo tych wydatków, więc może po prostu tutaj sobie case'em na razie tą kukurydzę skoszę. No a później w przyszłości kupimy sobie żniwiarkę do John Deere'a.
Więc możliwe, że tak zrobię. Wcześniej sobie kupię ten młyn oraz piekarnię, no i jak ten młyn zacznie przetwarzać zboże na mąkę, no to też będę mógł na tym fajnie zarobić. Okej, tu sobie dojedziemy w ten sposób. No bo jeśli chodzi o ten tartak i bednarza, no to raczej te budynki sobie zakupię pewnie za sezon, no bo te drzewa na razie są w tym pierwszym etapie wzrostu, nie licząc tego pierwszego po posadzeniu. Więc jeszcze troszkę, przynajmniej rok będę musiał poczekać, aż te drzewa urosną. A też mam nadzieję, że na tym uda się zarobić bardzo fajne pieniądze. Chociaż tam chyba już sobie ustawię automatyczną sprzedaż, no bo jednak tych produktów u bednarza, jak sobie wcześniej testowałem, no to było bardzo dużo. Jedynie co będę musiał sprzedawać samodzielnie, to zrębki z tartaku oraz bednarza. No ale to bez problemu można samodzielnie sprzedać. No a tutaj w zimie może faktycznie sobie ten młyn zakupimy. W sumie nie wiem, ile on kosztuje, zaraz może sprawdzimy, jak dojedziemy do końca, żeby się nie okazało, że tam gdzieś w tych drzewach wyląduje tym ciągnikiem. Więc jak dojedziemy do końca, to sobie sprawdzimy, ile kosztuje ten młyn oraz ta piekarnia. Nawet jakby mi miało braknąć, to można trochę pożyczki sobie dobrać. Okej, to nam się gra oczywiście zapisze. Zobaczcie, jak też fajnie to pole wygląda, jak już tu jest taki jeden pasek obsiany. Ale okej, tu mamy te fabryki dostępne. Tu jest bednarz. Bednarz w sumie pamiętam, że też trochę kosztuje. Zobaczmy, 300 tysięcy, więc to będzie duży wydatek. Tartak 150. Ja akurat kupię sobie ten średni tartak, nie będę kupował tego dużego na mapie, tylko ja sobie postawię tartak obok tego lasu. No mamy tutaj cieśla, też w sumie będzie można pomyśleć w przyszłości nad tym budynkiem. W sumie tam obok tego lasu jeszcze jest fabryka papieru, więc no jeśli miałbym nadwyżkę drewna, to można byłoby też pomyśleć, chociaż ta fabryka papieru pamiętam, że też jest jednym z droższych budynków. Okej, tutaj jest ten wykrzyknik, gdzie chyba sprzedajemy drewno. A kupić budynek możemy tam. W sumie dziwnie, że mnie tutaj przeniosło. Ale okej, zobaczymy, ile kosztuje ten budynek. On pamiętam, że chyba w okolicach pół miliona. No, ponad pół miliona, więc to jest bardzo drogi budynek. Ale okej, zobaczmy młyn zbożowy, ile kosztuje. Okej, niecałe 300 tysięcy plus piekarnia chyba tania była. Piekarnia 50, więc tak, no niecałe 350 tysięcy, tak, no nie wiem, 330 tysięcy. Więc nie jest to jakiś duży wydatek. To będzie można sobie to w zimie kupić, te fabryki, to już będę zarabiał więcej na przetwórstwie tego zboża. No tam będę mógł przetwarzać oczywiście sorgo, będzie można pszenicę wrzucić, jęczmień. Tym bardziej, że trochę tych zbóż mam zasiane na moich polach. Tutaj obok jest pszenica, tutaj mamy jęczmień, tu będzie jeszcze sorgo. Na północy będzie ten ryż długoziarnisty.
Więc będzie co przetwarzać. Na razie będę mógł sobie to zmagazynować w silosach, a jak kupię ten młyn, to będzie można zrobić taki transport tych zbóż do tego młyna. To wiadomo też jakiś dodatkowy dochód będzie z gospodarstwa. Tylko tam chyba już sobie ustawiał dystrybucję z młyna do piekarni, żeby ta mąka była transportowana automatycznie. Natomiast chleb chyba ustawię sobie na automatyczną sprzedaż. Bo jednak trochę dużo zabawy by było z tym sprzedawaniem tego wszystkiego. No a później, tak jak mówiłem, kupię sobie ten tartak oraz bednarza. Później będzie można pomyśleć nad przędzalnią na przykład, żeby tą wełnę przetwarzać, plus jeszcze jakby się trafił kombajn do bawełny na wyprzedaży, no to by można było kolejną uprawę wprowadzić na nasze gospodarstwo. A w sumie zobaczmy, co jest na wyprzedażach. Okej, jest siewnik ten duży. No i tak powiem wam, że się zacząłem zastanawiać nad tym siewnikiem, chociaż nie wiem, czy nie jest trochę jeszcze za wcześnie. No bo na razie mam tego bednara 6-metrowego. Ten siewnik ma funkcję nawożenia, niestety nie ma funkcji spulchnienia gleby. Pamiętam, że w poprzednich farmingach w sumie tak, miał on funkcję spulchnienia gleby, bo jak robię tą serię z 17 czy z 19, no to mam ten siewnik i tam ma on funkcję spulchnienia gleby przed siewem, a tutaj niestety tej funkcji nie ma, więc to bym musiał sobie jeszcze dokupić jakiś większy kultywator albo jakąś talerzówkę. No zastanowię się, no bo jednak też 80 tysięcy to trochę jest, a no jak chcę kupić ten kombajn, to nie wiem, czy na razie tego nie odpuszczę, tym bardziej, że i tak już, no na razie te siewy, które są do zrobienia, to w większości są siewnikiem punktowym. Jedynie co, no to ryż będzie do zasiania tym siewnikiem zwykłym. Ale to jeszcze się poza odcinkiem zastanowię. No bo jeśli bym chciał kupić kombajn, to pewnie wtedy musiałbym sobie trochę pożyczyć pieniędzy. Ale to jeszcze pomyślę nad tym zakupem. No bo nie wiem, czy nie jest jeszcze za wcześnie, może w niedalekiej przyszłości zakupię sobie jakiś drugi siewnik taki podobny. Albo może ten siewnik marki Kukerling, który ma chyba 8 metrów. On niestety nie ma funkcji nawożenia. Albo ewentualnie myślałem, żeby sobie z modów pobrać siewnik Horscha 6-metrowy. Akurat jest to mod od twórców gry. No i tamten siewnik Horscha też jest bardzo fajny. On ma 6 metrów szerokości, ma funkcję bezpośredniego siewu, ma on funkcję nawożenia. No i jeszcze dodatkowo może on jechać chyba z prędkością 20 km na godzinę. Bo ten siewnik Bednara chyba jedzie 17 km, tak samo ten marki Kuhn. Natomiast właśnie ten siewnik Horscha może jechać chyba 20. Więc też jest to bardzo fajna funkcja, co? To się zastanowię, czy sobie nie wezmę tego Horscha z modów. No ale to jeszcze będę się zastanawiał.
Ale widzę, że na razie ten siewnik tutaj punktowy bardzo fajnie się spisuje, więc widać, że jest to bardzo fajny nabytek. Też fajnie wygląda ten system, że ten zbiornik mamy z przodu. Tu jest oczywiście taka rura poprowadzona. No i tutaj z tyłu idzie nawóz. O, właśnie w ten sposób, za pomocą tej rury tutaj jest transportowany. No a z tyłu mamy nasiona w tym siewniku. No i też powiem wam, że fajnie ten zestaw z tym fendem wygląda. No też nam się bardzo ładna pogoda trafiła na ten siew. Jest bardzo ładnie słonecznie, chociaż rano padał deszcz, jak przewinąłem do godziny 8, no to padał deszcz. Dlatego sobie tutaj do godziny 9 przewinąłem czas. No i mamy bardzo ładną pogodę. Ale tak jak tutaj przejechałem te dwa uwrocia, plus teraz tutaj sieję sobie raz przy razie, to tak patrzę, że to pole bardzo duże powstało. Tak myślałem, czy sobie nie zostawić tych mniejszych pól na jakieś warzywa, ale stwierdziłem, że zrobię sobie takie duże pole. Też fajnie to wygląda po tym połączeniu i powiększeniu. No a na warzywa będą inne pola, będzie można na przykład kupić pole 16, na przykład 14, tutaj pole 21, może coś ogólnie pomyślę nad zakupem jakichś pól na północy, na przykład tutaj 25 można byłoby kupić, może pole 19 oraz 20, żeby też trochę popracować w innej okolicy. Tak myślałem, żeby zasiać sorgo na tych nowych polach, ale stwierdziłem, że sobie tutaj zasiejemy, tym bardziej, że troszkę okolica się zmieniła, bo tutaj pozbyłem się tamtych drzew, no i powiększyłem to pole. A potem sorgo, tak jak mówiłem na początku tego filmu, możemy zrobić na przykład siew pszenicy we wrześniu. I akurat we wrześniu też będzie ryż długoziarnisty do zbioru, to też sobie zrobimy na odcinku zbiory ryżu. I akurat wtedy może pojawi się nowy kombajn, więc przetestujemy nowy kombajn przy okazji takich żniw. Oczywiście wcześniej może zrobimy sobie jakieś żniwa pszenicy, jakieś może prasowanie słomy. Też zobaczę, czy będę robił łąkę w tym sezonie, no bo mam dość spory zapas siana. Więc tu jeszcze zobaczę, czy będę sobie robił łąkę, czy nie. Zobaczę, ile tych kostek jest, ale tam dość sporo jest w magazynie. Więc może teraz sobie to odpuszczę, a w kolejnym sezonie zrobimy jakąś łąkę. Tak myślałem, żeby jeszcze po zbiorach jęczmienia na polu numer 8 zasiać marchewkę, żeby zrobić trochę większe pole marchewki. Bo tutaj na ósemce, no, po zbiorach jęczmienia można byłoby zasiać tą marchewkę. Tym bardziej, że mam ten kombajn samojezdny z modów, który jest dosyć wydajny. Więc takie zbiory marchewki powinny pójść dość szybko. No a też na tej marchewce powinienem zarobić dość dużo pieniędzy, więc akurat idealnie byłyby pieniądze na zakup młyna oraz piekarni.
Więc chyba tak zrobię. Że tam sobie zasieję tą marchewkę po zbiorach jęczmienia, przy okazji będę miał też dwa razy zbiory z jednego pola. No a w przyszłości ten jęczmień będzie można przerobić na mąkę, a następnie na chleb. No bo zobaczę, może trochę pszenicy sobie zostawię dla świń, no bo też dla świń potrzebuję jakieś zboże. A to zobaczę, czy pszenicę, czy jęczmień. Może ewentualnie jęczmień sobie zostawię dla świń, a pszenicę zawiozę do młyna, jak sobie kupię ten młyn. Też te świnie nie jedzą zbyt dużo, no bo ja te świnie sprzedaję w wieku 9 miesięcy, jak akurat się rozmnożą. To później znowu będą te małe świnie rosły, znowu się rozmnożą, no i znowu te starsze sprzedam i będę hodował te małe. Bo dzięki temu tutaj nie zużywam aż tak dużo tego jedzenia. A też te małe świnie bardzo fajnie wyglądają w tej zagrodzie. No tak patrzę, że też ta kukurydza będzie bardzo ładnie wyglądać na tym polu. To może też jesienią zrobimy sobie żniwa kukurydzy. Ale jeszcze zobaczę, którym kombajnem, czy tym John Deere'em jak sobie go kupię, czy może Case'em. W sumie jeśli sprzedam tą żniwiarkę do Case'a, to trochę dostanę, ale nie jakoś dużo. A ta żniwiarka do John Deere'a jest bardzo droga. Ale to jeszcze pomyślę, to zobaczę, ile będę miał pieniędzy. To tu się jeszcze będę nad tym zastanawiał, może będzie nadwyżka mleka do sprzedaży, bo ta mleczarnia aż tak szybko tego mleka nie przetwarza, więc pewnie jakaś nadwyżka będzie do sprzedaży. Plus wiadomo, teraz ta wełna, jeszcze trochę produktów z tartaku. No i trochę soi, chociaż tej soi akurat zbyt dużo nie mam do sprzedaży, ale zawsze tam trochę pieniędzy wpadnie. Okej, ale myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.